Hejka, tutaj Ami z Zającami. Jestem w lesie w Myślenicach i nagrywam wam właśnie z tego vloga, jak idę z moimi rodzicami. To jest mój pierwszy vlog i piszcie w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze jakieś vlogi. O, patrzcie. Widzicie to?
Amelka to jest rezerwat, zobacz.
No. Tutaj mamy jakiś most.
Wyżej ten kawałek. Pokaż tam, jak ładnie jest. I tu rzeczkę. O.
I tu jest właśnie taki most. Czekajcie. Nie wiem, czy ja to powinnam pierwsza testować. O Jezu! I to się całe rusza.
Spokojnie.
Ktoś idzie po tym jeszcze z was?
Ja.
To nie idź, bo to się strasznie rusza. Dobra.
Poczekaj.
No to ty przejdź pierwsza.
Nie pokazuj mi, no.
Czekajcie, bo ja muszę tu...
Zrób kroka. Zrób kroka.
Jezu.
No zróbże kroka.
Dobra, jest git. Okej.
To nie ziemię, tylko krajobraz też.
Patrzcie, tu jest jakiś, jakiś szlaban tu jest. Idziemy tu czy na górę?
Prosto.
Okej.
Pokaż to.
Patrzcie tam. Patrzcie! Dawajcie znać w komentarzach, jakich zwierząt najbardziej się boicie.
To chyba dziki.
To chyba dziki tu szły, mi mama podpowiada właśnie, że to chyba dziki. No. Przypomnę wam jeszcze jedną rzecz, że na moim kanale na społeczności właśnie pojawiają się ankiety bardzo często. A teraz wam coś pokażę, patrzcie. Patrzcie na tamtego liścia, widzicie?
Będę proszę, nie pokazuj, no.
Okej. Moja mama idzie pierwsza.
Okej. Teraz tak, czy ja... Czy mi się z telefonem to uda? U jesteś... Nie wiem, czy to mi się uda. To to nagrasz mnie? O matko jedna, ej, nie mam jak się ruszyć, bo to może polecieć.
Idź, to ja ruszyłem.
Nie mogę. Nie damy rady, no. Nie wiem. Ej, jak, jak tu przejść? No ale... Tu się nie da, to się bardzo chwieje.
Tam dalej się już nie rusza.
Dobra, następna część będzie jak przejdę to. Pa, pa.